Witam wszystkich z salonu Grupy Marine w Szczecinie. Zapraszam na prezentację łodzi Bayliner VR6. Konsolę sternika mamy w pełni wyposażoną. Kolumna kierownicy jest regulowana. Na prawej burcie mamy manetkę z Active Trimem, radio, ploter Simrada, gniazdo USB razem z gniazdem audio i gniazdo zapalniczki 12 V oraz sterowanie sterem strumieniowym, uchwyty na kubki. Widzę, tu jeszcze mamy po prawej stronie miejsce, można wbudować na przykład radio VHF. Pokład dziobowy możemy przekształcić w pokład słoneczny z leżanką. No jednak do szybszego pływania chyba sugerowałbym zdjąć tę materacę i schować do kabiny. Kabina jest przestronna, tu mamy jeszcze schowany stolik, dobrze oświetlona, boczne bulaje plus luk w suficie. Na prawej burcie mamy dedykowaną kabinę z toaletą, z chemicznym WC. Kokpit jest przestronny, z tyłu mamy L-kształtne siedzisko, bardzo dużo miejsca, wygodnie. Siedzisko pasażera można rozłożyć do leżanki lub skierować tyłem do kierunku jazdy, jak i przodem do kierunku jazdy. Na prawej burcie jest aneks kuchenny z umywalką, miejscem na kuchenkę i znajduje się też tu lodówka. Oczywiście pod siedzeniami mamy również spore bakisty. Bardzo fajnie mamy rozwiązany schowek na cabrio. Łatwo go rozłożyć, a nic nam się nie pałęta po pokładzie. Stelaż namiotu też jest ukryty, że nic nie przeszkadza. I od razu mamy tutaj dostęp do silnika. Tu mamy Mercruisera 250 koni. Platformę rufową oraz kokpit mamy wyłożone pianką typu nauticdeck. Jest to bardzo fajne rozwiązanie. Wodoodporne, łatwe w utrzymaniu czystości i co najważniejsze, nie nagrzewa się. Zdecydowanie polecam takie pokłady do różnych łodzi. Jesteśmy przy platformie rufowej. Tu mamy drabinkę składaną.
Na środku uchwyt do holowania zabawek. Widzę po lewej stronie jeszcze prysznic. W łodzi mamy zamontowaną przekładnię Bravo 3 z kompletem śrub Duo Prop o rozmiarze 15,5 na 24. Zawsze mówię, dla kogo jest skierowana ta łódź. Jest to łódź po prostu dla rodziny, takiej 2+1, która chce pływać sobie weekendowo. A w ciągu dnia to możemy pomieścić tutaj całkiem spore grono znajomych i popływać sobie po okolicy. Jest bardzo fajna do opalania się, do zabawy na wodzie, do ciągania zabawek. Uniwersalna łódź.